Proszę Państwa, w roku dwa tysiące trzynastym Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne opublikowało cztery zalecenia. Jednym z zaleceń to dokument poświęcony leczeniu nadciśnienia tętniczego. To wspólny dokument przygotowany przez Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne i Europejskie Towarzystwo Nadciśnienia Tętniczego. Ja miałem być przyjemność bycia członkiem tego zespołu z, głównie z ramienia Europejskiego Towarzystwa Nadciśnienia Tętniczego. Taki dokument to bardzo wiele tak naprawdę lat pracy, dwudziestu autorów, czterdziestu dwóch recenzentów. No i dokument, który tak naprawdę po raz pierwszy swoje zalecenia dotyczące leczenia nadciśnienia tętniczego opiera na poziomie dowodów, czyli doskonale Państwu znany system rekomendacji pierwszy, drugi i trzeci, poziom dowodów A, B, C po raz pierwszy przewija się w dokumencie leczenia nadciśnienia tętniczego. To trzeci wspólny dokument europejskich towarzystw. Pierwszy dokument się ukazał, pierwsze zalecenia w roku dwa tysiące trzecim, kolejne zalecenia w roku dwa tysiące siódmym, no i trzecia edycja tego dokumentu, która ukazała się w bieżącym roku. Oprócz wykorzystania systemu poziomu dowodów i, e, poziomu rekomendacji, jakie inne ważne elementy nowości pojawiają się w tym, e, dokumencie? Zacznijmy bardzo krótko od diagnostyki, od kwestii pomiaru ciśnienia tętniczego. Sama klasyfikacja się nie zmieniła, ale bardzo mocno podkreślono przydatność pomiarów ciśnienia tętniczego poza gabinetem lekarskim. Zarówno pomiary domowe przez samego chorego, ale rejestracja całodobowa staje się podstawą diagnostyki leczenia nadciśnienia tętniczego. Zwrócono szczególną uwagę na znaczenie ciśnienia tętniczego w nocy. Wysokie ciśnienie tętnicze w nocy jest niezależnym czynnikiem ryzyka sercowo-naczyniowego. Z innych elementów diagnostycznych, o których warto powiedzieć, podkreślono znaczenie izolowanego nadciśnienia skurczowego. Jeżeli różnica między ciśnieniem skurczowym a rozkurczowym, amplituda tętna wynosi powyżej sześćdziesięciu milimetrów słupa rtęci, musimy myśleć o chorych wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego. Inne pewne elementy nowości obok klasycznych sposobów rozpoznawania przyrostu mięśnia lewej komory w E K G zwrócono, że również wysoki załamek R w odprowadzeniu A V L powyżej jedenastu milimetrów jest bardzo dobrym sposobem w codziennej praktyce klinicznej, żeby myśleć o przyroście mięśnia lewej komory. Zmienił się również punkt odcięcia, jeżeli chodzi o rozpoznawanie sztywności naczyń. Ocena szybkości fali tętna. Do niedawno mówiliśmy powyżej dwunastu metrów na sekundę, to była nieprawidłowa sytuacja. Teraz ten punkt jest niżej. Jeżeli szybkość fali tętna jest powyżej dziesięciu metrów na sekundę, możemy mówić o sztywności naczyń, możemy mówić o powikłaniach, jeżeli chodzi o układ sercowo-naczyniowy.
Jakie elementy dotyczące samego leczenia nadciśnienia tętniczego należałoby podkreślić? Po pierwsze, utrzymano, ktoś może powiedzieć w sposób dosyć konserwatywny, podejście do leczenia farmakologicznego nadciśnienia tętniczego. Każda z pięciu klas leków wymienionych w roku dwa tysiące siódmym, czyli z leków starszych, diuretyki, beta-adrenolityki, antagoniści wapnia i leki hamujące układ renina-angiotensyna, inhibitory konwertazy i sartany. Każda z tych pięciu klas leków może być wykorzystana zarówno w monoterapii, jak i w leczeniu złożonym nadciśnienia tętniczego, rzecz niezwykle ważna z punktu widzenia codziennej praktyki klinicznej. Wzmocniła się również rola leczenia złożonego. Leczenie złożone konieczne jest tak naprawdę dla większości naszych chorych. Rzecz kolejna niezwykle ważna, tu ujednolicono, jeszcze raz podkreślono, że tak naprawdę cel terapeutyczny dla właściwie wszystkich chorych jest jeden. Dążymy do ciśnienia skurczowego między sto trzydzieści a sto czterdzieści milimetrów słupa rtęci. Dwa odstępstwa, osoby w wieku powyżej osiemdziesiątego roku życia, tam możemy być mniej agresywni, docelowe ciśnienie to między sto czterdzieści a sto pięćdziesiąt. No i osoby z dużym białkomoczem, tam możemy postępować w sposób dużo bardziej agresywny. Element nowości, bardzo mocno dyskutowany, który po raz pierwszy pojawił się w zaleceniach, to osoby młode z nadciśnieniem tętniczym pierwszego stopnia. Zalecenia mówią, że u takich osób nie powinniśmy rutynowo rozpoczynać leczenia, powinniśmy obserwować takie osoby. To byłoby wskazanie do pomiaru ciśnienia centralnego, o ile to jest możliwe. Jedynie w przypadku podwyższonego ciśnienia centralnego powinniśmy te osoby leczyć farmakologicznie. Nie leczymy również nadciśnienia białego fartucha metodami farmakologicznymi. Tych chorych ściśle obserwujemy, ale nie rozpoczynamy farmakoterapii. No i na samym końcu grupa chorych z nadciśnieniem maskowanym. Do niedawna nie wiedzieliśmy, czy te osoby leczyć, czy nie. Te osoby, które mają pozornie dobrze ciśnienie tętnicze w gabinecie lekarskim, ale w rejestracji całodobowej ciśnienia podwyższone. Nowe zalecenia mówią o tym, że u tych osób powinniśmy jednak rozważyć farmakoterapię. To tyle w pigułce, jeżeli chodzi o te zalecenia. Oczywiście odsyłam do pełnej wersji dokumentu. Ten dokument został przetłumaczony na język polski, ukazał się w tej samej wersji w dwóch oficjalnych czasopismach Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, w Kardiologii Polskiej i w oficjalnym dokumencie Polskiego Towarzystwa Nadciśnienia Tętniczego Nadciśnienie Tętnicze. O szczegółach tych zaleceń będziemy mówili podczas zjazdu Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego we Wrocławiu.